Rozprowadzić dobrze, to pierwszą przynajmniej wałeczkiem.
A co to za wałeczek jest? Malarski jakiś?
Wałeczek jest, nie, to jest wałeczek
Nie, to gumowy.
Z maszyny do pisania może być.
gumowy. Może być, ale on tam rurkę ma cieniutką.
Albo zabawka dziecięca, też wałeczki są.
To nie, to jest wałek taki fotograficzny, bo kiedyś jak się na suszarkę kładło fotografię, papier, to się takim wałkiem pod płótnie jeździło, żeby wodę wycisnąć. I to tego typu. Teraz tak, smaruję tak. Od środka na zewnątrz. Przytrzymuję papier, od środka na zewnątrz. Przytrzymuję papier. Potem dobrze jest troszkę na skos. Nabrać i na skos. Potem jest, trzeba tak, zostawić wałek tu. Proszę pamiętać, bo zaraz wszystko będzie brudne. To przekładam tu. To jest zaznaczone już, gdzie jest kolor, tak? Teraz papier łapię tak. Czyszczę palce. Patrzę, czy mam czyste palce wszędzie. Jak nie, to jeszcze tu. Następnie
Nie ślinić palców, uwaga.
tak, biorę to i tak, przykładam na rogu dokładnie. Ja trochę nie widzę, bo okularów nie nałożyłem. Na rogu. O, i upuszczam i za pierwszym razem musi być położony. Nie może, potem będzie brud.
No tak.
Teraz biorę to tu i tu mamy wyżymaczkę.
Przez wyżymaczkę.
To jest wyregulowane stolikiem, bo tu nie ma żadnych pokręteł. To jest prymityw, jakich świat nie widział. Tak jak tybetańscy mnisi. I sobie jadę. Następnie robię tak. Od rogu podnoszę skośnie, bo się klei, nie odklei. I to trzeba trzymać w ręku. 2 dni nie można niczego dotknąć, bo będzie brudne. Proszę Państwa, oto są narzędzia, które stosuję w pracy z dziećmi. Ponieważ mi dzieci pożyczyły na wieczne nieoddanie dłuta i rylce zrobione z parasola i z rączkami zrobionymi, wytoczonymi z nóg od krzeseł, takie prawdziwe grzybki, jak to trzeba, to się w końcu wkurzyłem i kupiłem najtańsze lokówki, jakie można.
Drewniane.
Drewniane. I z tego powstały narzędzia, którymi pracuję.
To moje może zabrałeś, co? Szuflady.
Nie, ty masz lepszej jakości. Już nie marudź. I teraz tak. Tu są ołówki.
A tu są płytki PCV. To jest tak. Historia, to są materiały różne, które używam. Najlepsza jest wykładzina Eminet. Wykładzina prawdziwe PCV, jak dawne płytki PCV. I grubość ma 2 mm. To jest wykładzina, którą starej daty, bo te nowe wykładziny nie mają PCV takiego, tylko mają takie białe PCV spilśnione, taką piankę. I ona się nie nadaje. Więc jak ktoś zrywa starą wykładzinę gdzieś tam w pokoju, to zawsze można z tego coś tam wyciąć nieponiszczonego i to przetrzeć papierem ściernym, takim 300 gramatura, 360. I zobaczcie, to jest cieniutkie, ale to się już nadaje na odbicie, prawda? Teraz tak, to jest troszkę inna wykładzina, nieco grubsza. Ta już taka cieniutka, że no ledwie, ledwie tam coś jest. To jest ta Eminet, a to jest najlepszy materiał, jaki można znaleźć. Zobaczcie, ile PCV. To są wykładziny, które są stosowane do wykładania sal gimnastycznych. I jak szkoła gdzieś zamawia do sali gimnastycznej, to oni zawsze mają odpady, a czasem sklep, w którym oni zamówili, kroi im też na formaty i są obrzynki, które można kupić. Bo tak przeważnie tego się nie dostanie, ale w dużych magazynach z wykładzinami trzeba pytać, sezonowo może się pojawić możliwość. Albo się dowiedzieć, kto kupował wykładzinę do sali gimnastycznej. I tam się udać, czy nie mają obrzynków. I to jest najlepszy materiał. Zawodowcy, profesjonaliści używają linoleum korkowego, które do małej grafiki nie nadaje się, bo ono się utwardza przez odbijanie kolejne, ale jest kruche i można je ciąć tylko dłutem, nigdy rylcem. I na małe, małe elementy się nie nadaje. To tylko jak ktoś robi duże linoleum, takie coś tego. To są materiały. To są materiały, na których możemy spróbować sobie. Popróbować. To pochodzi stąd, że mój syn miał tam, gdzie wynajmował swoją kawalerkę, miał strasznie poniszczoną podłogę i ja to zdarłem i mu taką nową wykładzinę z tą białą to położyłem, a to wszystko, że tak powiem, przytuliłem. Poczyściłem, powybierałem, bo tu niektóre się źle nadaje, widać kropeczki, to mogą być przerywany rysunek. Nie będzie to doskonała rzecz, tak?
Mamy.
I teraz tak,
Mamy.
Mamy już ołówek.
Tak, powiem tak. Zrobimy eksperyment taki, że każdy narysuje swój monogram. Pierwszą literę imienia, nazwiska, moment, w lustrzanym odbiciu. Czyli, patrzcie, jak ja jestem Juliusz Szczęsny Batura, to nie piszę, to można pisać to J, S, B. A prawdziwie powinienem napisać tak, zobaczcie, J. Może być jakieś ozdobne to J, prawda?
No to ja muszę podejrzeć.
Tak, może mieć tu jakieś zakrętaski, ale nie mogą być za małe. J, S tak jak Z skręcone.
Ja nie potrafię.
Tak? I B przenieść odwrotnie, na przykład tak.
Ty masz proste, Krysia. Ty odwrotnie.
Lustrzane odbicie, napisać sobie.
Ja tobie, ty mi.
J, to będzie tak.
I teraz tak.
A ja mam też proste. A?
I teraz tak, jak chcę, żeby były czarne litery, to muszę czarny kolor omijać. I teraz tak, rylec lekko wkłuwam i idę do góry. Nie wkłuwam tak, bo po prostu zablokuję się, tylko lekko do góry. Mogę po kawałeczku. To jak się nabierze wprawę, to jeśli... A jak ktoś ma problemy, to może robić tak. O, taki ruch zastosować. Zobaczcie. Tylko ja się trochę śpieszę i sam źle robię. Pamiętać o tym, że lewa ręka nie może być przed rylcem. Zawsze z boku albo spod spodu. Tak. Dobrze. Jak któreś dłuto nie działa, to trzeba brać następne. One mogły się potępić, bo w transporcie się obijać mogło.
No nie. A co ty tu jeszcze robisz?
O.
Widziałaś, jak się czułam?
O.
Tak.
Oczywiście to jest, jak ktoś chce coś drobniejszego zrobić, to oczywiście rylec zrobić z igły do szycia.
O rany, zobaczcie, jak pięknie.
Co? No dobrze.
Nie, nie, no, pan.
Nie, no bo ja już mam wprawę, to ja mam wyczucie, to nie trzeba się zrażać, nie? Jakieś takie, o. Tak, o. No ten ołówek można zetrzeć gumką, tylko ja gumek nie wziąłem. I teraz pokażę tak.
Ale właśnie nie wiem, czy to Już sens, żeby
Ale to nie ma znaczenia tak naprawdę chyba grubość tego, czy wymiana tego podczas pracy.
Co?
Ja mam wszystko na życie, do farby nie mam tylko.
Słuchajcie, ale to już, jak to się mówi, mechanizm cały dzieła prawie, prawie
A ty masz akceton ostatni. Nie, ja mam Nie, ty masz
Tak.
zwieńczony. No właśnie, warsztaty.
Już jest tak jakby, znaczy no to
Tak.
Jeszcze to można zbierać stare pędzle malarskie z grubszą rączką. One są takie, że tu jest grubszy, tu jest węższy, nie?
Mhm.
Obciąć tu, obciąć tu i tu oprawić i mamy taką rączkę już poręczną, nie?
Aha.
O.